Co za nuda. Ech, a niech to. Co za nuda.
Hej, mały Bzyczku, co się stało?
Na moje wały korbowe i kropelki oliwy. Straszna wiedźma zatrzymała wesołe miasteczko. Nic już nie działa.
Wiedźma? To musi być Scylla. Co zrobiła?
Przepraszam, pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Bzyczek i jestem tutaj mechanikiem. Wczoraj bawiliśmy się naprawdę doskonale. Ta wiedźma, Scylla, jak ją nazywasz, wyraźnie nie mogła znieść naszych śmiechów i zabawy. Rzuciła zaklęcie pioruna na wiatrak zapewniający prąd dla miasteczka i spaliła go.
Czy nie możemy po prostu zbudować nowego wiatraka?
Zbudowanie nowego wiatraka nie jest łatwe. To musi być bardzo specjalny wiatrak wykonany z części pochodzących z różnych okresów w historii świata. Dzięki mojej zaklętej kolejce możemy cofnąć się w czasie. Tylko że jestem za mały, żeby to wszystko zrobić samemu. To prawdziwe błędne koło.
A ja jestem dość duży? Z chęcią bym ci dopomógł.
Świetnie, nadajesz się doskonale. Teraz posłuchaj, bardzo się cieszę, że zechciałeś mi pomóc. Jeśli sam będziesz potrzebował pomocy, możesz mnie wezwać, wciskając małą ikonkę z moim rysunkiem. Przejedziemy obok wrót, które pozwalają na podróż w czasie. Będziesz mógł wysiąść i wykonać zadanie albo jechać dalej. Musimy zebrać 8 przedmiotów do budowy wiatraka, a można je zebrać, rozwiązując 8 różnych zadań w 8 różnych epokach. Więc sam rozumiesz, po każdym zadaniu pokażę ci, co jest jeszcze potrzebne do wiatraka, a co już mamy. A, byłbym zapomniał. Po każdym zadaniu zawsze możesz zapisać grę, klikając na kredensie. A zatem ruszajmy!